Dzień dobry Państwu w bardzo kameralnym gronie, które mamy nadzieję z każdym festiwalowym wydarzeniem i z każdym festiwalowym dniem będzie się powiększać. Zaczynamy od wystawy, nie byle jakiej, bo której bohaterem jest i nie może być inaczej w tym roku Krzysztof Komeda-Trzciński, bo dostrzeżony przez UNESCO i ten rok jest między innymi rokiem tego kompozytora. Przypomnę, że również Rada Miejska Ostrowa Wielkopolskiego, bo jest to fakt, którego także przeoczyć nie można, specjalną uchwałą uhonorowała kompozytora w tym roku i jest również ponownie bohaterem kampanii promocyjnej miasta Ostrowa Wielkopolskiego Tu mieszkał. Ja o wystawie wiele opowiadać nie będę. Oczywiście chciałbym powiedzieć tylko tyle, że została ona podzielona przez nas całkiem umyślnie na dwie takie części, czyli tą koncertową, gdzie Komeda zatrzymany w kadrze, ale i zatrzymana ma się takie wrażenie i jego muzyka. No i druga część to ta bardziej towarzyska, również z okresu amerykańskiego działalności Krzysztofa Komedy. I chciałbym poprosić tych, którzy o tych zdjęciach mogą opowiedzieć najwięcej, a więc panie Tomku, jeżeli pan pozwoli, zaczniemy od tej koncertowej. Pan Jerzy Wojciechowski, który nie tylko o jazzie i o muzyce wie prawie wszystko, ale miał tą przyjemność i nie ma w tym żadnej przesady być przyjacielem pana Marka Karewicza, który w dużej mierze autorem tych zdjęć koncertowych jest. A o reszcie opowie już pan Tomasz Lach.
No faktycznie, jakbym miał Państwu powiedzieć, od kiedy Marka Karewicza znam, to mógłbym powiedzieć od zawsze, bo nie znam takiego momentu dokładnie, w którym mógłbym powiedzieć, a wtedy się poznaliśmy. Ale Marek zawsze, jak spędzaliśmy wiele godzin, właściwie wiele nocy czasami, Marek lubił opowiadać o wszystkim innym, tylko nie o fotografii. Muszę Państwu powiedzieć, więc mówił o muzyce, bo on uważał siebie, że jest jazzmenem, chociaż tak naprawdę robił fotografię przede wszystkim dla wielu ludzi znany z tak zwanych okładek i fotografii okresu Big Beatu, okresu rozwoju muzyki rockowej w Polsce, ale on nigdy nie lubił Big Beatu i nie był fanem muzyki rockowej, ale zawsze o sobie mówił, że jest jazzmenem. Ale proszę Państwa, pozwolę sobie tylko tak napomknąć, że Marek Karewicz zawsze chciał być, jak był bardzo młody, muzykiem. I to muzykiem jazzowym. Chodził bowiem do szkoły muzycznej, uczył się na kontrabasie, grał W zespole takim, gdzie grano muzykę klasyczną, bo wówczas jazzu nie wolno było grać. No ale z któregoś dnia na takim zjeździe pod Kielcami koncertowali z tą swoją ekipą muzyczną gdzieś po jakichś remizach strażackich i tym podobnych. I po koncercie muzyki poważnej zaczęli jazzować. No i przyszedł ich profesor, właściwie zrobiła się wielka granda i Marek został wyrzucony z tego obozu. No i właściwie jedyną rzeczą, którą wówczas zrobił, to pojechał, bo to był rok 56, pojechał do Sopotu na pierwszy festiwal jazzowy. I tak właściwie, jak to mówi, nie miał pieniędzy, albo miałem 2 złote, czasami symboliczne. I tam poznał Zosię Komedową, wkręcił się w całe środowisko i tak właściwie jego zaczęła się przygoda z jazzem tym prawdziwym i fotografią. Ale jeżeli mówić o Marku jako fotografię, to chciałbym Państwu powiedzieć, że on używał specyficznego słownictwa, bowiem on nigdy nie mówił w ten sposób, że jestem fotografem. Nie, jestem fotografikiem. I kiedyś pamiętam, opowiadał o takim zdarzeniu, kiedy przyszła pewna pani i mówi do niego: Panie Marku, czy mógłby pan mi zrobić zdjęcie portretowe w studiu? A on jej odpowiedział w ten sposób: proszę pani, ja jestem fotografikiem. Ja robię fotografię, a nie zdjęcia. No i tak można by, myślę, że się zgodzisz, Tomek, prawda? To jest <laughs> pewna taka dosyć istotna informacja o Marku, jak on to ten świat ówczesny rozróżniał. Właściwie oprócz fotografii, które później znajdowały się na okładkach nie tylko płyt jazzowych, ale również okładek płyt rozrywkowych, bo przecież właściwie całe lata 60., 70. na płytach, tak zwanych wówczas czarnych krążkach, to w dużej mierze były Marka fotografie. Ale on miał coś takiego bardzo specyficznego, co podkreślaliśmy i podkreślali wielu jego przyjaciół, a mianowicie, że Marek nigdy, jak fotografował koncert, nigdy właściwie długo nie przebywał. On uważał siebie za znawcę jazzu, a znawca jazzu, i jeśli jest fotografikiem, no to musi wiedzieć, w którym momencie podejść i w którym momencie zrobić zdjęcie. On zawsze troszeczkę z uśmiechem patrzył na tych wszystkich, którzy się krzątają pod sceną, od lewo do prawa, wrzucają cały czas tylko tą migawką, a on podchodził raz, drugi i robił wspaniałe zdjęcia.
Te jego zdjęcia, można by powiedzieć, że one śpiewają, one grają, dlatego że Marek miał nadzwyczajny taki dar robienia ujęć dźwiękowych, ja bym to powiedział. Jak się patrzy na ten jedyny album, który został wydany, niestety tylko jedyny, z jego fotografiami z różnych koncertów, mówię o artystach jazzowych, który był wydany w 2000 bodajże 8 czy 9 roku, to jak się ogląda te fotografie, to one, te fotografie wszystkie po prostu czują muzykę. I taki był Marek. Jego nieszczęściem było niestety to, że ostatnie kilkanaście lat spędził bez aparatu fotograficznego. I wiem, bo wielokrotnie rozmawialiśmy na ten temat, to był dla niego wielki dramat. Ale nigdy się nie poddawał i zawsze chciał pozostać do końca w tym środowisku. Bo jak mówię, uważał siebie przede wszystkim za jazzmana. Komedę uwielbiał i mówił, trochę niektóre zdjęcia mi kiepsko wyszły, no ale byłem młody, co miałem zrobić? Dziękuję Państwu.
Ewentualnie.
Dzień dobry Państwu. Jak już mówimy o fotografii, a nie o zdjęciach i o markach, to ja może też Państwu o Marku opowiem. Natomiast jeszcze nawiązując, rzeczywiście fotograf robi fotografię, a fotografik produkuje sztukę, coś wyższego i to jest ta zasadnicza różnica. Wracając do marków, tutaj jest kilka fotografii wykonanych przez fotografika Marka Nizińskiego, jednego z dwóch najbliższych Komedzie przyjaciół w Stanach Zjednoczonych, począwszy od 68 do kwietnia 69 roku. Te fotografie pokazują, tych fotografii jest w sumie 27. Można jeszcze znaleźć jedną, jedyną fotografię, na której występuje Krzysztof Komeda z tego okresu. To jest fotografia ostatnio popularyzowana w sieci. Na tej fotografii widać Romana Polańskiego, obok niego Sharon Tate, jego jeszcze nie żonę wtedy, już żonę. I obok stojącego Krzysztofa Komedy. Krzysztof jest w garniturze, który jeszcze przywiózł z Polski. Roman Polański w smokingu pali cygaro, Sharon Tate w wspaniałej sukience Diora. Jedyna fotografia wykonana w Los Angeles to była premiera filmu Rosemary's Baby. Wszystkie następne wykonał Marek Niziński.
Poznany w Stanach Zjednoczonych na przełomie 67-8 roku polski artysta mieszkający tam, który dorabiał w ten sposób, że opiekował się innymi polskimi artystami, ale tymi, którzy mieli pieniądze. W ten sposób został kierowcą, sekretarzem, opiekunem Krzysztofa Komedy, tłumaczem również, ponieważ w tym okresie Krzysztof Komeda jeszcze nie posługiwał się językiem angielskim, a jednocześnie fotografikiem. Te fotografie pokazują kolejne etapy kariery tych kilkunastomiesięcznego życia i kilkumiesięcznej kariery Krzysztofa Komedy w Stanach, ponieważ tak prawdziwa kariera zaczęła się od czerwca 1968 roku, od premiery filmu Rosemary's Baby. Wtedy się okazało, że Komeda i Polański to są swoiści spadochroniarze geniusze, jak ich nazwał jakiś publicysta amerykański, a kończy się jesienią 1968 roku również. Ostatnie fotografie Komedy, jakie wykona Marek Niziński, to jest Komeda na nartach w Yosemite Park i tu data jest dokładnie określona, 18-19 listopada 1968 roku. Po powrocie z tych nart Komeda zapada, staje się coraz bardziej chory i miesiąc potem zapada w śpiączkę. Na fotografiach, które tu Państwo widzicie, jest ich trzy na tej ścianie, tak jak ja obserwuję. Pierwsza z lewej, pierwsze dwie to są fotografie wykonane jeszcze przez Marka Karewicza. Ta pierwsza z lewej to jest z 64 roku z Jazz Jamboree. Druga, następna to jest ostatni występ Krzysztofa na Jazz Jamboree, 67 rok. Następne to już są trzy fotografie amerykańskie. Na pierwszej widzimy Krzysztofa Komedę pochylającego się w studio nagraniowym Paramount Pictures. To jest wiosna 68 roku. Ta fotografia do niedawna była błędnie opisywana, że to jest praca nad drugim filmem, czyli nad filmem z Riot w reżyserii reżysera Baza Kulika i że obok Krzysztofa siedzi właśnie Baz Kulik. To nie jest prawda. Baz Kulik był wtedy młodym mężczyzną, a to jest szef studia nagraniowego Paramount Pictures. Można digitalowo tą fotografię w ten sposób obrobić, że widać, że nuty, które leżą, to są nuty pod tytułem Main Title Rosemary's Baby, czyli to jest praca nad ostatecznym zgrywaniem muzyki do Rosemary's Baby. Następna fotografia w prawo to jest fotografia w trakcie realizacji muzyki do filmu z Riot Baza Kulika. Na tej fotografii to jest zgrywanie ballady 100 Years do tego filmu. Na tej fotografii od lewej strony stoi podparty Pod boki Krzysztof Komeda, obok niego siedzi na stole Bill Medley, ówczesny początkujący piosenkarz bluesowo-folkowy, który zrobił następnie rewelacyjną karierę. Ostatnia fotografia to znowuż powrót do realizacji pierwszego filmu Rosemary's Baby, to jest studio nagraniowe Paramount Pictures i tu widzimy obok Krzysztofa Komedy Romana Polańskiego, który trzyma w ręku batutę dyrygenta, na wprost w czarnym garniturze to jest szef studia Paramount Pictures. Pewnie śledzą jak i słuchają, jak brzmi muzyka pod obraz filmowy. Zapewne patrzą na ekran, na którym jest ten urywek filmowy dedykowany. To może do końca Państwu opowiem jeszcze o fotografiach na tej ścianie. Następna fotografia to jest 2 lata do tyłu się cofamy, to jest 66 rok, to jest nagranie do filmu, muzyki do filmu Le Départ Jerzego Skolimowskiego. Widzimy po lewej stronie w głębi w czarnych okularach przeciwsłonecznych Jerzego Skolimowskiego. Całe swoje życie przechodził w czarnych okularach, a obok dyrygujący nagrywającą orkiestrą, ta orkiestra składała się z 11 osób, siedzi Krzysztof Komeda. Ostatnia fotografia, znowu się cofamy o 2 lata, to jest fotografia wykonana w Kopenhadze w 1964 roku. To jest klub, zapomniałem w tej chwili, jak ten klub jazzowy się nazywał. Montmartre. Montmartre, tak. Montmartre i to jest Krzysztof Komeda. W głębi siedzi jeden z amerykańskich muzyków jazzowych, którzy wtedy występowali w tym klubie. No i to chyba wszystko, co chciałem Państwu powiedzieć.
A ta strona jeszcze?
A ta strona to właśnie było opowiadane, to są fotografie Marka Karewicza wszystkie. To są wszystkie.
Bo tutaj jest Urszula Dudziak, prawda?
Tak, to może też o tej fotografii opowiem. To jest fotografia z 1961 roku, to jest piwnica Hybryd Warszawskich. To jest początek występowania w tej piwnicy Krzysztofa Komedy. Tą piwnicę utworzono specjalnie dla Krzysztofa Komedy, żeby mógł tam występować, ponieważ na parterze nie chciał, twierdząc, że za dużo osób tam się mieści. I to jest ten dzień, kiedy Urszula Dudziak zadebiutowała jako wokalistka jazzowa. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, zachęcam do oglądania zdjęć. Oczywiście one będą z nami nie tylko podczas festiwalu, ale znacznie dłużej, bo mówię to celowo, że może niekoniecznie też teraz jakoś intensywnie, ponieważ za 5 minut będziemy chcieli otworzyć festiwal. Ale chciałem powiedzieć jeszcze jedno, że to nie jest jedyna wystawa, która będzie miała swoje miejsce podczas tegorocznej edycji festiwalu. W czwartek, a więc 6 Czerwca o godzinie 18 będzie wernisaż wystawy w klubie Stara Przepompownia. Jest z nami Małgorzata Dąbrówka, która za tą wystawę odpowiada. Popraw mnie, jeżeli coś powiem nie tak, będą to prace inspirowane muzyką, których autorami jest ostrowska młodzież. I te prace powiszą w Przepompowni aż 3 miesiące, także jeżeli Państwo będziecie mieli i chcieli obejrzeć, zachęcamy oczywiście przede wszystkim w czwartek. W czwartek dużo wydarzeń właśnie w tym klubie.
A gdzie jest przepompownia?